Po treningu. Raczej powinniśmy się skupić na żywieniu długoterminowym, na żywieniu tygodniowym, miesięcznym, rocznym. No, należy wziąć pod uwagę, jakie substraty energetyczne i żywieniowe przede wszystkim są w naszej diecie codziennie. Pytacie mnie o to, czy lepszym źródłem energii w sportach siłowych będą węglowodany, czy będą to tłuszcze. Ja osobiście jestem na diecie wysokotłuszczowej. Nie mówię o diecie keto, bo nie mierzę ketonów ani w moczu, ani we krwi, chociaż mierzenie w moczu jest mało adekwatne. Nie mierzę zatem ketonów we krwi, nie kontroluję tego, tak? Ponieważ węglowodany również spożywam i to na wyższym poziomie niż ta minimalna ilość, która w keto jest proponowana. W związku z czym po prostu dieta wysokotłuszczowa. Ja zwracam uwagę w głównej mierze na to, jakie jest pochodzenie tych tłuszczy, tak? I ogólnie jakie jest pochodzenie żywności, jaka jest gęstość odżywcza żywności, którą spożywam. Skupiam się na tym, żeby produkty były jak najbardziej wartościowe w składniki odżywcze, w minerały i w witaminy. No oprócz tego oczywiście minerały i witaminy suplementuję. Jeżeli jesteście zainteresowani minerałami, piszcie w komentarzach, to bardzo chętnie też, albo piszcie do mnie, bardzo chętnie też scharakteryzuję poszczególne minerały, które Was interesują. Więc tyle by było na temat żywienia w sportach siłowych, tak? Po prostu więcej tłuszczu niż węglowodanów. Ja z węglowodanów. Tłuszcze są dla mnie lepszym materiałem energetycznym, oczywiście w dłuższym okresie czasu, ponieważ nie możemy wyprodukować energii, kolokwialnie mówiąc, czy czerpać energii z posiłku tłuszczowego, który zjemy przed treningiem. Jedzenie okołotreningowe scharakteryzowałabym raczej jedzeniem wczoraj i przedwczoraj na jutrzejszy trening.